Siemano widzowie! Jesteśmy na żywo! Na żywo jesteśmy, widzowie! Tak, lecimy! Lecimy dzisiaj live z Brawl Stars, z Brawl Starsa. Live. Live Brawl Stars. Z Brawl Stars. Z Brawl Stars. Nie kupujcie myszki ze SteelSeriesa. O, bo wam się stanie tak o. Czekaj, pod którymś to było. A pod dwójką. O! No, także mogę sobie zmieniać taką te. A w sumie można wziąć tą Meg. To co, lecimy na Meg. I want set it all. I wanna make it all. O, taka może być. Zobaczcie. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Uuu, Sorry, widzowie, odkleja mi się, odkleja. I want to set it all, it's it all. I want to marry it all. C P D P P. Spierdalaj mi z domu chuju. I want to set it all. A criminal. Mama, ma criminal, criminal. Mama, ma criminal, criminal, criminal. Mama, ma criminal, criminal, criminal. A, a.
Psy chcą podążać naszym tropem.
Tak. A. Albo dobra. Srał pies. Dobra, wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Zobaczmy, czy jest mój live. W ogóle.
Jesteśmy we dwójkę chętnie. Groma nie widzę, żeby był. Nikogo w sumie nie widzę, żeby.
O kurde, nie sklaczuję tego raczej. O, już jest dupa. Jak dostałem ultem dyni. Dobra, full focus już. Żeby nie stracić winstreaka, teraz się skupiam giga na gierkę. Okej, Colt góra, po prawej dynia i Rico. Rico leci na nich.
Dwa, jeden, jeden, pięć. K W R. O, jestem. Jest live.
Zagraliśmy. Aczkolwiek nie, mapa leci dobrze.
Ale jest opóźnienie.
Dobrze było, dobrze było i tak. Mogłem ten gadżet może w jakiegoś Colta albo dyn. Nie wiem, to teraz gdybanie co mogłem. Ja jestem. No mówię, zaproś mnie z maina do znajomych. Ja mogę odrzucić jak chcesz, jak chcesz mogę przyjąć. Bo to będzie weryfikacja, czy ty to ty.
Czekajcie, kurwa mać. Ja rozjebę wszystko tutaj. Dobra, kurwa, tutaj. No dopiero to. Ten.
Piper tam zaraz będzie leżeć.
Dobra. Widzowie, jesteście? Halo?
Się nie spodziewałem.
Halo, halo.
Że go wyleczył do fulla. Za agresywnie. Nie wiem, czy popełniam ten sam błąd po raz
Dobra, widzowie, jednak kończę tego
A to nie tak, to z każdą gierką trzeba wyciągać wniosek, aby abym zaczął dobrze grać tym gromem. Na razie oceniam skilla na tym gromie tak sześć na dziesięć może. Z tyłu.
Siema widzowie z YouTube'a, mam dla was przykrą wiadomość. Na razie nie będzie żadnego konkursu, bo muszę poprawić oceny i no. I ogólnie na razie nie mam konta, dlatego i złamałem też rękę, dlatego no przez chwilę nie będzie odcinków, ale postaram się nagrać daily i zobaczymy, czy odzyskam komputer, dlatego moje widzowie, to krótki wstęp. Siema.
Dobra, widzowie. Yy, ja muszę iść do toalety, bo się zaraz zsiusiam. Ale otworzymy pierw te Star Dropy. Ale gówno z tych Star Dropów wyleci. Także no. Yy, ja muszę iść do toalety, a wy nie wiem, co możecie zrobić. O, o, o!
A, a, Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Jak chcecie, widzowie, możemy zrobić loso na oto to konto. Oto konto.
Co myślicie, że wydropi? Co obstawiacie, że dropnie? Może dropnąć wszystko. Już czekaj, Bartek, łyczek.
Bo tu jest taka ta, tu jest takie coś.
Łok jeden, łok jeden do ciebie, Bartek, cztery zero.
A wbijamy tutaj y, Colta na dwudziestą rangę, ale idę do toalety, czekajcie.
Dobra, było pięć jeden trzy zero, odświeżam. pięć jeden trzy zero, bo odświeżyłem od razu misklikiem. Dziękuję bardzo za followka Szaman, dzięki Szybczak sześć cztery i dzięki Jest Adamus. Dziękuję za followki, też się stary stary Łukasz Podora. A my otwieramy, uwaga. trzy, dwa, jeden, dwa. Nowy zadymiarz. Jo, bardzo podobna, lecimy dalej. Jak przegramy, to zmienimy skład. Fang? Ale już mam Fanga. Już mi wydrobił ostatnio z mitycznego dropa. Okej. Ciekawe postacie mają na tą mapę. Żadna z nich moim zdaniem nie jest taka dziesięć na dziesięć na tę mapę. Takie sobie wszystkie, ale zobaczymy, bo może dostaniemy od nich jeszcze oklep. Wszystko się może zdarzyć. Ale gadżet, nie tu chciałem wyżej najechać. Ręka mi zjechała. Okej, ta Sandy próbuje ciągle podjechać. Ale coś jej nie wychodzi. Nie, wychodzi. Że jest taka trochę tanki dla mnie. Dużo pocisków muszę sprzedać, by ją odbić. Ciut gdzie ona jest. Trafiłem ją chyba raz, czy nie? Nie. Ona się sama pokazała. A zaraz będzie leżeć. Mam ją? Nie. Oddałem pozycję ni- niestety. O kurde, się zapatrzyłem na czat i się... Jakie to było. Właśnie dlatego to jest moje skupienie podczas gierki. Że patrzę na czat i sobie losowo strzelam. Dobra, jeszcze raz. Ja stoję tu i nie mogę puścić przeciwnika.
Siema, widzowie, wróciłem.
Ej, Sandy teraz kurde próbuje coś wchodzić. Ej, Colette ma low, ma też low.
Dostali znowu. Lekki podjazd. Ostrożny. U góry siedzą. Sandy się wywaliła, bo podjechała sama na trzech.
Co jest? Gościu ma mecha tego.
Ultować? Dobra, już ultuję, ale Gadżet.
Mecha Mortisa.
Colette podjeżdża coś. Nieskutecznie? Nieskutecznie zwycięstwo. Właśnie przez to, co tak X napisał na tym Twitchu, ja zacząłem to, to czytać i wszedłem w zona. Się rozpisał też. Już mi. Ej, jeszcze jeden strzał i leży. Grom wygrał Sandy. Ta Sandy uboga.
A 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 mm, mm. I ma to ten bank Shera to.
Jak wysłuchasz to w trakcie gierki, to musisz poczekać, aż się gierka skończy.
Nie no co za imbecyle, nie?
Witam, witam Twitchanie wszystkich. Siemano, siemano. Czułem widzowie, że jak ktoś by chciał oglądać live'a na pełnym ekranie, to zapraszam na live'a na Twitchu, Twitch Kaszpur Podłoga. Jeszcze czterdzieści minut spokoju. Wtedy już będzie tryhard mode.
Tak! Lecimy, widzowie. Lecimy dalej. Z tym kontem. trzysta trzydzieści jeden pucharków. Bardzo rzadki. Rzadki. Pozdro. A wiecie, co z legendy mi wypadło na tamtym koncie? Wypadła mi Meg. Meg. Meg mi wypadła. Patrz. Taka postać mi wypadła. Patrz. Taka o. Taka o mi wypadła. A łącz.